Panie burmistrzu, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym programie samorządowym Miasto z Wizją.
Witam, witam, dzień dobry.
W poniedziałek uczestniczyliśmy w obchodach Święta Wojska Polskiego i 96. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Bardzo pana proszę o ocenę tego lokalnego święta.
A czy święto nie jest lokalne oczywiście, natomiast obchody były lokalne.
No, obchody.
Święto jest ogólne, ogólnonarodowe, państwowe, połączone zresztą z obchodami święta kościelnego. Ja przypominam, że to jest Dzień Wojska Polskiego, ale myślę, że to jest dobrze, że ono się zbiega właśnie z przypomnieniem tego niezwykle radosnego wydarzenia, jakim było wygranie tak zwanej Bitwy Warszawskiej. Tak? Znaczy w ogóle wojna nigdy nie jest radosna, natomiast w tym roku 1920, kiedy byliśmy jakby w środku wojny polsko-bolszewickiej i temu państwu polskiemu, które dopiero co odzyskało niepodległość, groziła zagłada ze strony tutaj Armii Czerwonej i bolszewików. Ta Bitwa Warszawska, która odwróciła przebieg wojny polsko-bolszewickiej, niewątpliwie jest wydarzeniem w konsekwencji radosnym, tak? Dlatego, że daliśmy odpór, siły były nierówne. Ja przypomnę, że Polacy zaatakowani przez Rosjan mieli do dyspozycji mniej więcej 900 tysięcy żołnierzy. Udało się dzięki takiemu zrywowi narodowemu skompletować dużą armię i na początku dobrze to nie szło. Wycofano się aż na linię Warszawy i tutaj gdyby te wojska bolszewickie zdobyły Warszawę, to prawdopodobnie w ogóle państwa polskiego by nie było. Natomiast ten 16 sierpień to był dzień, w którym Armia Polska, Dywizja Polska pod bezpośrednim dowództwem Piłsudskiego dokonała takiego kontruderzenia, jakby związane były wojska te bolszewickie tutaj na linii Warszawy, a tutaj z nad rzeki Wieprzy wyszło kontruderzenie, takie oskrzydlające, no i Rosjanie znaleźli się w potrzasku i to odwróciło losy wojny, tak? Zaczęło się wycofywanie Rosjan, gonienie ich tam dosyć daleko w głąb i potem Te granice Polski, które zostały, że tak powiem, właściwie ta wojna polsko-bolszewicka wyznaczyła na 20 lat granice państwa polskiego. Także niewątpliwie bardzo duży sukces taki militarny Polski po wielu latach niewoli i w bardzo trudnej sytuacji dopiero co odzyskania państwowości. Także warto o tym mówić, warto mówić właśnie po to, żeby przypominać te również takie wydarzenia pozytywne, że tak powiem, z zakresu różnych wojen, bitew i to w jakiś sposób na pewno jest ważne, żeby ten patriotyzm, że tak powiem, ciągle tutaj w Polsce się, że tak powiem, odnawiał w kolejnych pokoleniach. Także dobrze, że to się dzieje. Ja oczywiście nie miałem żadnych wątpliwości, mimo że nie ratusz był tutaj organizatorem, tylko pani poseł Gołyńska. Ja chętnie uczestniczyłem w tych obchodach. Było trochę ludzi, może nie jakoś bardzo dużo, ale jednak. <clears throat> Natomiast chcę jeszcze o czymś jednym powiedzieć, bo już po tym całym wydarzeniu, po złożeniu wieńców, mnie zaczepił jeden z mieszkańców, taki z pretensjami do mnie i mówi, że no pan na 3 maja to tak niepochlebnie mówił bardzo o Piłsudskim, a teraz to pan tutaj składa wieńce, tak? Więc ja chciałbym to wyjaśnić jeszcze raz, do tego wrócić, że nie ma ludzi, że tak powiem, no, takich absolutnie bez skazy. I niewątpliwie marszałek Piłsudski był człowiekiem, który ma w swojej przeszłości bardzo chlubne karty i ma takie, które nie każdemu się podobają. I ja 3 maja mówiłem, że nie jest to dobre miejsce do świętowania konstytucji pod pomnikiem człowieka, który był twórcą konstytucji absolutnie niedemokratycznej, prowadził po przewrocie majowym, właściwie wprowadził władzę autorytarną i to są różnego rodzaju tam incydenty takie, które na pewno no, nie przynoszą mu chwały, tak? No, choćby obóz w Berezie Kartuskiej, tak? Natomiast i dlatego mówienie o demokracji, o konstytucji pod pomnikiem Piłsudskiego to jest jakieś nieporozumienie. Natomiast Polski tego dwudziestolecia międzywojennego nie byłoby bez Piłsudskiego. I tam, gdzie on ma olbrzymie zasługi, tam trzeba oczywiście o tych zasługach mówić. Marszałek Piłsudski był pierwszym tym naczelnikiem po zakończeniu I wojny światowej. To on stworzył armię, to on był olbrzymim autorytetem dla milionów ludzi.
Niewątpliwie to on obronił nas przed tą nawałnicą bolszewicką. Jak obchodzimy rocznicę tej Bitwy Warszawskiej, no to nie ma lepszego z kolei miejsca niż pomnik Piłsudskiego. Także ja bym prosił, żeby to wszystko ważyć. Ja nie jestem żadnym antypiłsudczykiem. Ja po prostu staram się w momencie, kiedy rozmawiamy o jakiejś osobie, to wtedy, kiedy no, mówimy o jej zasługach, to ja mówię o zasługach, tak? A kiedy mówimy o tym, że ona nie jest tak do końca bez skazy, to też mówimy o tym. Ja chcę tylko przypomnieć, że ja jestem chyba jedynym człowiekiem tutaj w Szczecinku, którego rodzina ma jakieś powiązania z Piłsudskim. Piłsudski był świadkiem na ślubie mojego dziadka, łącznie z Jotką Narkiewiczem. Mój dziadek James Douglas przyjaźnił się z Piłsudskim i w mojej rodzinie nie było nigdy jakiegoś nastawienia, to było jakieś absurdalne, tak, jakiegoś przeciwko Piłsudskiemu. Natomiast oczywiście ja jestem człowiekiem zdrowo myślącym i analizując historię, tylko mówię, że nie wszystko mi się podoba to, co Piłsudski robił. Także już tylko kończę ten temat, tak, bo może zbyt długo o tym mówię.
Rozumiem, panie burmistrzu, półpodziemne zbiorniki na odpady komunalne to już w Szczecinku taka niemal legenda. Jesteśmy prekursorem w województwie, jesteśmy jednym z pierwszych miast w kraju, które zastosowało tą technologię. No i wiele, wiele samorządów z innych miast bierze z nas przykład. Kolejne 16 gniazd mamy rozpoczęte.
No tak, to jest fragment większej całości. Jakby my cały czas czekamy na rozstrzygnięcie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Może dzisiaj będzie decyzja, ona miała być tydzień temu. Znaczy my dostaniemy dofinansowanie bardzo znaczne do wykonania dużej ilości pojemników półpodziemnych, które właściwie zakończą ten wieloletni program budowy tych gniazd półpodziemnych. Póki co robimy z pomocą Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, który co roku przekazuje nam pewne pieniądze, mniej więcej 40% kosztów posadowienia pojemników półpodziemnych. Tyle, ile możemy, tyle, ile mamy jakby z tej naszej opłaty śmieciowej, tego podatku śmieciowego, ile nam zostaje, to dajemy na te pojemniki półpodziemne. I w tym roku oddamy kolejne 16 gniazd, właśnie w takim montażu finansowym 60% z miasta, 40% Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska. W wielu miejscach, również na terenach spółdzielni mieszkaniowej szczecineckiej, ale nie tylko, również na terenie między innymi Ośrodka Edukacji Ekologicznej na Mickiewicza. Powstanie 16 nowych gniazd. Tak? Także to jest świetny projekt. Rzeczywiście, tak jak pan powiedział, wiele miast bierze z nas przykład i w tej chwili te pojemniki stają się w Polsce coraz bardziej popularne, ale wtedy, kiedy myśmy je zaczęli robić, popularne nie były. Dlatego należy, że tak powiem, papieżowi co papieskie oddać. Myśmy byli rzeczywiście jednym z prekursorów w Polsce wykonywania tego typu pojemników.
To, że jest 16 gniazd, to nie znaczy, że jest 16 pojemników. Pojemników jest 60 chyba jeden, czyli bardzo dużo, ale one są zgromadzone w gniazdach, a te gniazda to znaczy jest pojemnik na szkło, na plastik, na papier i na odpady zmieszane. Jeżeli będzie dla nas korzystne rozstrzygnięcie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, a powinno być, dlatego że nasz program się idealnie jakby w tytuł tego dofinansowania wpisuje. Jeżeli będzie jakieś rozstrzygnięcie negatywne, to tylko może być z przyczyn politycznych, jakichś na pewno nie merytorycznych, tak? No niestety ostatnio tak się dzieje, że różnego rodzaju programy bardzo dobre są przez obecną władzę, że tak powiem, w kosmos wysyłane, między innymi Kawka, która jest świetnym programem, została jakby no, unieważniona przez Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, którym rządzi PiS w tej chwili. No nic na to nie mogę poradzić, tak? Tak się dzieje. Szkoda, bo ja zawsze podkreślam, że polityka polityką, tak my się możemy o pewne rozwiązania systemowe kłócić, natomiast no, pieniądze choćby unijne powinny przychodzić do tych, którzy napiszą najlepszy program, tak, czy projekt, a nie do tych, którymi rządzi akurat taka czy inna opcja polityczna. Także mam nadzieję, że w następnym programie mogę coś powiedzieć więcej na temat dokończenia tego całego projektu w przyszłym roku. Jeżeli dostaniemy pieniądze, to będzie dofinansowanie rzędu 80-85% i wtedy to jest projekt, który żeśmy złożyli razem ze Związkiem Miast i Gmin Dorzecza Parsęty do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Jeżeli dostaniemy te pieniądze, to w przyszłym roku już będzie robione nie tak jak w tym roku kolejne 16 gniazd, tylko z tego co pamiętam 60 parę gniazd, tak? Czyli bardzo duża ilość pojemników i to właściwie powinno zaspokoić potrzeby większości wspólnot czy spółdzielni, które typują miejsca do posadowienia tych pojemników. Nie wszędzie można gniazda zrobić, tak? To chciałem tylko podkreślić. Jeżeli gdzieś mieszkańcy chcą, a my nie robimy, to głównie dlatego, że pod ziemią jest bardzo duża ilość sieci i po prostu my nie możemy tam głęboko kopać i tych pojemników posadowić.
Rozumiem, panie burmistrzu, taką tradycją już od lat stało się, że lato żegnamy takim fajnym koncertem Materia Fest. W tym roku będzie podobnie pod wieżą Bismarcka. Materia, gospodarz, gwiazda wieczoru, będzie miała swoich gości, swoich kolegów, przyjaciół. Na pewno zaprosi. Kto wystąpi tym razem nad Trzesieckiem?
Znaczy, proszę wybaczyć, że ja nie powtórzę oczywiście nazw tych zespołów, bo ich nie znam. No to jest dla dosyć wąskiej grupy fanów takiej twardej muzyki metalowej, tak, takiej hard rockowej, dosyć takiej przytłaczającej. No ale jest fanów bardzo dużo, tym bardziej w Szczecinku, że mamy no tutaj jeden z wiodących w Polsce zespołów właśnie z tego takiego mainstreamu, tak, tej muzyki ciężkiej, czyli mówię o Materii. No i Materia zaprasza swoich gości.
Będzie kilka podobno znanych kapel, między innymi goście zagraniczni, będą kapele z Czech, z Niemiec, z Holandii, z Francji. Także sporo różnych grup. No i na koniec będzie materia. Wszystko się będzie działo 27 sierpnia od godziny chyba 17. Kończy się cały koncert o północy. Tak jak pan powiedział, przy Bismarcku już takie miejsce, że tak powiem, dedykowane. Być może w przyszłym roku przeniesiemy to na plac koncertowy, dlatego że wszystko wskazuje na to, że w przyszłym roku no, będziemy mieli tutaj specjalnego gościa, bardzo kontrowersyjny zespół. Myślę, że nie wszystkim się to będzie podobało, ale ja uważam, że jesteśmy otwartym miastem i otwarci jesteśmy na każdy rodzaj sztuki, na każdą muzykę. Myślę tutaj o Nergalu i o jego zespole i wszystko wskazuje na to, że to on będzie tym głównym, że tak powiem tutaj okrasi materię w kolejnym roku tego festiwalu hard rockowego w roku 2017.
Dziękuję bardzo.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.